Siemano, mano, widzowie, z tej strony Lopi, a dziś będziemy musieli iść na Antarktydę, tak! A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Więc pierwsze co, to chyba musimy sobie wziąć jakiś strój. O, pasuje. A, jeszcze to plecak i dobra, jeszcze to na głowę. Dobra, zasłaniamy maskę, znaczy nawet nie musimy. No i wyruszamy w dal! Mamy butelkę wody, nie wiem, co to jest. I jakąś mapę. I my jesteśmy właśnie, widzowie, tutaj. Więc będziemy musieli <laughs> wejść na samą górę. Więc nie wiem, czego mi brakuje, żeby jeszcze wchodzić do takiego cave'a. Ale ten cave jest ładny. Ej, dobra, mamy tutaj kryształy. Szkoda, że nie możemy ukraść. I drabina! Prawie zginąłem, mogłem tam spaść. Nie wiem, co to jest za podróżowanie na Antarktydę. Ono jest trochę niebezpieczne. Więc trzeba też uważać. A ja bym chciał pozwiedzać, więc mega ładnie na razie. Dobra, jesteśmy. Królewskie wspinaczenie. Dobra, ja tam jednak nie idę, bo to jest... Wiem, że to są skróty, ale one są na pewno cięższe. O nie. Ej, ale ładny wodospad, widzowie, czy wy to widzicie? To jest taki piękny wodospad. Tak, i oczywiście jest tu mega ślisko, więc chodźmy powoli, powoli. O nie, czy to są połamane schody? O nie, na co ja się wybrałem? To wszystko będzie połamane. I dobra, widzowie, przeszłem właśnie ciężką rzecz, gdzie mogłem spaść. I czego tu jest tak szybko leci czas? Nie wiem. Dobra, ale okej, jesteśmy. Lodowa drabina. Nie, to będzie ciężkie. Oła, dobra. O kurde, gdzie my jesteśmy? To jest tyle śniegu! Ten śnieg mi tak przeszkadza i w oczy mi widzę, jak maskę założyć. Proszę. Dobra, nieważne, nie potrzebuję maski. I tak to przejdę bez maski. Halo, ktoś mnie tu słyszy? Halo, o nie, co to jest? O, co to jest? Ja to mam przejść. O nie, ja nie jestem dobry w grawitacji. Ja to zaraz przegram. A ja chcę jak najdalej Antarktydy przebiec, bo jestem z Polski. Widzowie, mamy kolejny skrót, ale my nie będziemy iść na skróty, bo skróty są gorsze. Lepiej się trzymać zasad i iść normalną ścieżką. Ale te ścieżki są i też takie mocne. To jest... Nie wiem, tu nawet nic nie ma łatwego. Ale dobra, na szczęście mamy... No jak te w ogóle te drabiny tak leżą, nie wiem. Dobra, to jest strasznie wąsko, o, już bym zginął. Ech, nie chcę wpadać do dziury. Najlepiej. Na szczęście zrobił się dzień, więc jest mega jasno i widać tu wszystko. O, i nawet deski rozwalone na dole. Świetnie! Czego jeszcze mam się spodziewać? Może jeszcze te deski się rozwalą. Wtedy dopiero zabawa będzie.
No i to się nazywa Fajrant! Przeszedłem to! Ech, nie narzekajmy. Przynajmniej to jest dobrze. Płomienie? Po co mi płomień? O, no dobrze. Pasek, jaki batonik energetyczny. Zjem go sobie. I mogę sobie jeszcze wezmę jeden batonik energetyczny. A jest tu woda gdzieś? Nie ma wody! Nie ma wody! Potrzebuję wodę, potrzebuję wodę. Nie, żadne pluszaki. Nie! Jak stąd wyjść? Na pocieszenie dostałem baton energetyczny. Ech, ale co mi to da? To jest dobrze. Idziemy. Zasięg kontrolnik Aleksander, duża dupa. <laughs> Znaczy co? Ech, dobra, jednak wiem, czego to się tak nazywa. Nie! To jest straszne! Nie! Nie! Nie, czego ja wyskakuję? Nie, co to ma być? Dobra, to jest straszne. Kurde, już wiem, dlaczego to się nazywa zasięg Aleksandra Wielka Dupa, więc... A, dobra! Nie! Dobra, żartuję, to jest zasięg królowej Aleksandry. Muszę tak przeskoczyć, tak przeskoczyć, tak przeskoczyć. Nie, no to jest głupie! Widzowie, ja tego nigdy nie przejdę, a raczej zginę. Nie, to jest za ciężkie, no. Co to jest? Nawet ten, nie, no, nie można ten, skoczyć. O dobra, o dobra. Let's go, let's go, let's go. No i to się nazywa Fajrant. I teraz musimy to skoczyć. Jest, widzowie, jakie tu jest. Co to jest? To jest tak wąsko, że musimy nawet po drabinkach przejść. Ale nie chcę wam mówić, widzowie, zdobyliśmy dodatkowo buty. Tam na tym obozie drugim, znaczy pierwszym, ale dobrze, że buty zdobyliśmy chociaż. Bo to nawet coś ułatwi. Dobra, góra Kripiticki. Kripatycka? Nie, no nie wiem. Nie wiem, czego tutaj jest Norwegia. Znaczy jest więcej krajów niż Norwegia tutaj. Ale dobra. Nie wiem, chyba jesteśmy w Norwegii, ale dobra. Okej, dobra, skoczymy. O nie, dobra, to ała, to bolało, to bolało. No jak teraz tu wyjść? O, ale łatwo. Wystarczy tylko to ominąć. Aha, dobra. No to git. Ech, już nie narzekajmy. To jest mega dobre. Więc uwaga, Geronimo! Pyk! Ała, to bolało, ale dobra, musimy wejść na sam szczyt całej Antarktydy. Czyli tam, na pewno tam nie wejdziemy. Więc będziemy musieli zrobić part 2, ale dobra. Nie zrobię na pewno. O! Nie, no to jest ostatni raz chyba robię tę grę. To jest tak zimno i strasznie i ślisko. Porzucony. Nie wchodzić i przeżyj. Bezpieczny. Okej, ja tam jednak nie wchodzę. Dobra, nie, ja nie chcę nie przeżyć. Albo dobra, Geronimo, albo nie. Wchodzimy tutaj. To będzie straszne. O, wow! Dobra, tu są tak...
Co? Na serio? Nie, no jestem głupi. Ja wybrałem inną drogę, ale dobra. Idziemy tędy już normalnie. Są dwie drabinki. Dobra, wezmę tą. I mamy kolejny tor. I ja bym chciał już dotrzeć do najlepszego obozu już 3, a jesteśmy do... Oboz 4! Uwaga, mamy tutaj twórca chmur. Co to jest? Nie, tu chyba na serio żyje twórca chmur. Muszę iść za tymi czerwonymi widzowie, musimy iść za tymi czerwonymi pochodniami, tak. Kto tu w ogóle szedł, że ja to nie, no co to jest? Dobra, okej, idziemy tędy i mam nadzieję, że nas zaprowadzą, dobrze. Widzowie, nie wiem, czy to jest normalne, ale widziałem tam samolot, ale dobra. To jest chyba 100% legit. Dobra, to jest chyba jakiś zjazd dla auta. Ostrzeżenie, obszar ciężko raniony, jedź w pole. Jakie nawet auta. Ja pierniczę. I wracamy się, widzowie, po auto. Ja zaraz stracę tej energii dużo. Na szczęście mam kolejny baton energetyczny. On mi pomoże. To jest Unfreeze. No i tam widzę naszą klapsznitę. Ale ładna ta klapsznita. No i dobra, bierzmy sobie tą klapsznitę i let's go. Nie, ja chcę klapsznitę wziąć. Halo, przewodnik. Daj mi pan. Aha, pieniądze. No to dogadajmy się tak. Ja nawet pieniędzy nie mam, no co to jest za gra? Dobra, biorę darmowy. Okej, mamy tą klapsznitę. Zresetuj personalizuj. Dobra, let's go, ale fajnie, wow! Ale fajnie, to jest taka dobra furka. To jest tak jak normalnie czołg. Ty. O, ostrzeżenie, ciężorażonie. Nie wiem, tu już byliśmy. Jedziemy szybko. Widzowie, potrzebujemy tylko też drugi. I widzowie, też mi się to wydaje, że to jest takie łatwe. Dobra, ledwo dotarliśmy już tutaj. Nie, zakaz już pojazdów, okej. I co my mamy tutaj zrobić? Mamy płynąć w dół. O nie, to jest straszne. O nie, ja mam mało bąbelek. No dobra, ale fajnie jest płynąć nawet na Antarktydzie, nie? Dobra, idziemy tym. Let's go. Dobra, chyba przepłynąłem. O nie, tu jest jeszcze gorzej. Wypłynęliśmy chyba na Morze Antarktyckie. O nie, musimy uważać na te pływające te foki chyba. Bo one są niestety bardzo, jeżeli przywalimy, to grozi nam chyba kara śmiertelna. Ona, znaczy nie, oni nas zjedzą. Co to ma być?
I tak jak zawsze wychodzimy już z tego powoli, z tego, więc let's go. Jest, let's go, zaraz wychodzimy z tego. Jej. Nie, dobra, to powoli. Dobra, powoli nam brakuje wody, zaraz będę musiał. O, jest obóz drugi. Widzowie, zobaczymy się, zrobię part 2, ale dobra, tu już muszę skończyć, bo na serio jest mi strasznie zimno. W następnym przejdziemy o tutaj. Ale tutaj było strasznie ciężko. Dobra, let's go! O, zostanę chyba w tym obozie na chwilę i pójdę sobie spać. O, ale dobrze. No, widzowie, zobaczymy się jutro. O.